Cudny czy cudowny? Zaraz po roratach Majka poszła z mamą do hospicjum dla dzieci. Już trzeci raz odwiedziła tam Zuzię, która niedawno straciła swojego tatę, a teraz dzień po dniu traciła swoje życie. Była coraz chudsza i bledsza, jakby była ze śniegu i topniała w oczach. Majka czytała jej biblijne opowieści, a Zuzia jakby je oglądała gdzieś pod sufitem, czyli w wyobraźni. Pan doktor powiedział mamie Majki, że Zuzia przeżyje może tylko parę dni. Majka, słysząc to, rozpłakała się. W domu chciała to opowiedzieć dziadkowi i wpadła do jego warsztatu. Nie wiedziała, że tam powstawał właśnie przepiękny drewniany teatrzyk z kukiełkami. I on miał być prezentem niespodzianką pod choinkę od dziadka dla niej. Jaki cudny! Zawołała. A dziadek już przestał go przed nią zasłaniać. Majka patrzyła na teatrzyk zachwycona. Marzyła o takim, od kiedy zobaczyła podobny u wędrownych aktorów. Po 100 zachwytach zaczęła opowiadać dziadkowi ze łzami w oczach o Zuzi. Kiedy skończyła, dziadek mruknął. Mówisz więc, że ona za parę dni umrze. A może byś tej bieduli podarowała ten teatrzyk? Jest już prawie gotowy. Majka była tym zaskoczona. Ten teatrzyk zrobiony dla mnie? Myślała. Dziadek jutro wyjeżdża i już nie zrobi drugiego. No a do świąt tylko tydzień. No cóż, Zuzia może się nim pobawi i potem teatrzyk wróci i tak do mnie. Przecież pan doktor mówił, że ma tylko parę dni życia. Na drugi dzień Majka z mamą zaniosły teatrzyk do hospicjum. Zuzia była nim oczarowana. W jej wygasłych oczach zapaliły się złote iskry. Zaczęła poruszać figurkami, coś mówić za nie, coś nucić, a potem się rozpłakała, jakby nie chciała się żegnać z tak cudowną zabawką. Majka nie wiedziała, czy się z nią cieszyć, czy smucić. Zostawiła teatrzyk i wyszły. Kilka dni później przyszła tam znowu.
Bała się wejść do pokoju Zuzi, bo może już jej tam nie ma. Ale nagle wyszedł stamtąd pan doktor, uśmiechnął się i rzekł: Ten teatrzyk od ciebie ma w sobie coś cudownego. Zuzia ma odwrót choroby, będzie żyła, to cud! Czy ty w to wierzyłaś, Majeczko, dając jej taki prezent? Majka stała i czuła, jak serce jej łomocze, a łzy same płyną, bo zobaczyła Zuzię jakby z martwych wstałą.